Cieplutko trochę dzisiaj, co? Songs of Conquest zaliczyło udany debiut we wczesnym dostępie, a twórcy ogłosili już szczegółowy plan dalszego rozwoju tej produkcji. Priorytetowo zostaną potraktowane dodatkowe kampanie oraz generator losowych map. W tym roku możemy się też spodziewać usprawnień AI, poprawy optymalizacji oraz nowych wersji językowych. W przyszłym roku do gry trafi ukończony edytor map, drużynowy tryb kooperacji oraz system osiągnięć. Tom Henderson, dobrze znany w branży informator, ujawnił dokładne daty premiery kolejnych odsłon FIFA i Need for Speeda. Pierwszy tytuł ma trafić na rynek 30 września, natomiast drugi 4 listopada. Henderson zdradził także, że powstająca od dłuższego czasu czwarta część Skate prawdopodobnie zadebiutuje dopiero w przyszłym roku. eFootball, czyli darmowa symulacja piłki nożnej od Konami, dość niespodziewanie dostarczyła wskazówek na temat przyszłości Roberta Lewandowskiego. Firma pochwaliła się przedłużeniem współpracy z Bayernem Monachium i z tej okazji opublikowała filmik, w którym Lewy się nie pojawił. Może to sugerować, że Bayern nie traktuje już naszego napastnika jako części zespołu i w kolejnym sezonie zobaczymy go w innym klubie. Póki co wszystko wskazuje, że będzie to Barcelona.
Hunted down by a hitman and
Stwierdzenie, że remake kultowej trzynastki to porażka, byłoby sporym niedopowiedzeniem. Była to jedna z najgorzej ocenianych produkcji 2020 roku. Wydawca podjął jednak próbę naprawy remake'u i powierzył studiu Tower 5 przygotowanie ogromnej aktualizacji, która w zasadzie przebuduje grę od podstaw. Poprawiona zostanie grafika, sztuczna inteligencja, interfejs, udźwiękowienie, tryb wieloosobowy oraz cała masa błędów czysto technicznych. Premiera 13 września.
The helicopter.
Ready or Not otrzymało największą aktualizację w historii swojego istnienia. Zawiera ona ponad 500 mniejszych i większych poprawek. Twórcy dodali m.in. nowe mapy, broń, misje, nowe stacjonarne pojazdy, zwiększyli ilość elementów otoczenia, które można zniszczyć i poprawili wiele błędów.
For our next-gen VR system, PlayStation VR.
Co prawda wygląd PSVR 2 znamy już od lutego, ale do tej pory nikt nie opublikował prawdziwego zdjęcia nowych gogli od Sony. To znaczy do wczoraj, kiedy to na profilu Bit Planet Games na Twitterze pojawiła się taka właśnie fotka. Co prawda szybko zniknęła, ale jak wiadomo, w internecie nic nie ginie. Przypomnijmy, że nowy zestaw VR do konsoli PlayStation posiada wyświetlacze OLED o rozdzielczości 4K z częstotliwością odświeżania 90 lub 120 Hz oraz pole widzenia wynoszące 110 stopni.
Creativity of developers.
No to ja się idę dalej rozpuszczać. Na razie.